I kolejna kwestia do niedowiarków, kurwa, którzy mi zarzucają, że wstawiam czasami przeplatane wideo, że to nie wszystko jest z danego dnia, kurwa, i tracisz, kolego, w moich oczach wiarygodność, że ja tracę, kurwa. Że ty tak nie ćwiczysz, to jest niemożliwe i tak dalej. Człowieku, kurwa, gdybym nie robił tego, co robię, to bym nie wyglądał tak w wieku czterdziestu pięciu lat, kurwa. Bo nie wyglądam na żadnego sterydziarza, wyglądam, kurwa, sylwetka jest plażowa, że tak powiem. Młodo na twarzy, jak na czterdzieści pięć lat i mega ciężki, ciężkie życie, gdzie byłem zajeżdżany, kurwa, przez robotę, przez wszystko. Sam się zajechałem te kryminały więzienia. Więc słuchajcie, ja nie muszę nic mówić. Mój wygląd świadczy o tym, czy ja generalnie żyję zgodnie z zasadami i napierdalam, robię swoje, czy robię tą robotę codziennie, czy nie. Czy się opierdalam i tylko, kurwa, yy, szukam wytłumaczeń. Ludzie, zastanówcie się, co pierdolicie. Non stop się tłumaczycie. Ja po to y, to nagrywam, żeby wam dać moc, żeby wam pokazać, że kurwa można z każdego gówna się wydostać i można lecieć, kurwa, po swoje. Ja nie mam zamiaru tu nikogo hejtować. Ale jeżeli ktoś mnie będzie, kurwa, atakował, to ja go zaatakuję z dwukrotną siłą. Pamiętajcie o tym.